Że te osoby się odzwyczajają od siebie, prawda? Że ta odległość powoduje, że no jednak ten brak bliskości nas oddala.
Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym odcinku podcastu BezMięsa. Witają Was Izolda Hukałowicz.
I Jakub Sosnowski.
Cześć.
Cześć Kuba.
No to o czym dzisiaj porozmawiamy?
Dzisiaj mamy fajny temat, związki na odległość.
Czyli znowu miłość wkracza.
Znowu miłość, znowu związki. Tym razem taka sytuacja, kiedy jedna i druga strona nie mieszkają razem i dzieli je jakaś tam odległość i próbują sobie ułożyć życie w takiej właśnie nietypowej sytuacji. A może typowej w dzisiejszych czasach?
Odległość?
Mhm.
Mówisz o odległości dwóch ulic, dwóch miast czy dwóch kontynentów?
No właśnie. No właśnie, tutaj w grę wchodzi definicja, prawda? Co to jest ten związek na odległość? I może od tego zacznijmy w ogóle naszą rozmowę, bo
Czym dla ciebie jest ten związek na odległość?
wiesz co, zawsze mi się związki na odległość kojarzyły z sytuacją, kiedy jedna ze stron na przykład musi gdzieś wyjechać, prawda? Albo na przykład mamy do czynienia z dwójką studentów, którzy mieszkają w dwóch różnych miastach, no, poznali się może gdzieś w akademiku, czy jedna strona przyjechała do miasta studiować, a de facto mieszka gdzieś daleko, prawda? Czyli no, taka sytuacja, gdzie ta odległość jest spora, tak? Tak mi się zawsze wydawało. I nie wiem, zauważ, że tego typu związki na odległość tak naprawdę w historii funkcjonują od zawsze. Bo chociażby rozłąki spowodowane jakimiś wojnami, prawda? Czy też emigracją ekonomiczną. Mam wrażenie, że też
Albo nie mogę mieszkać z tobą do ślubu.
dokładnie, tak, kulturowo, prawda? Kulturowo związek na odległość. Mhm. Też na przykład pewne zawody były związane z byciem w związku na odległość, przynajmniej przez jakiś czas.
Tak, zgadza się. Ja jako ekspert od związków na odległość, bo kilka takich przetrwałem, przeżyłem, <laughs> mogę się na ten temat wypowiedzieć i tutaj najpierw bym chciał może odnieść się do tej odległości. Dla mnie związek na odległość to jest ten, który na pewno dzielą kilometry. Dwie osoby mieszkają pomiędzy, znaczy dwie osoby mieszkają w dwóch różnych miastach, no i muszą do siebie dojeżdżać, muszą się ze sobą spotkać. Ale tak, to co wspomniałaś również, ten styl życia czyli mieszkamy sobie oddzielnie, ale jesteśmy w związku, to ma swoją nazwę, prawda?
Tak, living apart but together, czyli życie odrębnie, ale razem, prawda? Czyli taka współczesna forma związków, gdzie jesteśmy parą, ale mieszkamy oddzielnie.
Tak, i to dosyć związek, na pewno odmiana. Mhm. Jest to odmiana związku takiego na odległość, która, no właśnie, aby zaistniał związek, no to musi być jakaś fascynacja drugą osobą, ale i również to musi być obopólna decyzja.
Tak.
I to jest bardzo ważne. To samo z siebie nie bierze się.
No tak, oczywiście. W ogóle jak uważasz, czy te takie formy związków, tych living apart but together, czy to jest dla ciebie związek na odległość? No bo de facto nie mieszkamy razem, prawda? Dzieli nas jakaś tam odległość, nie jesteśmy ze sobą te 24 godziny na dobę.
Mhm.
I de facto, nawet szczerze mówiąc, w takich związkach często nawet nie wiadomo, czy w ogóle zamieszkamy ze sobą, prawda? O ile na przykład rozłąka spowodowana emigracją zarobkową ma jakiś czas końcowy, teoretycznie. Wyjeżdżam na stypendium do Stanów Zjednoczonych, ono się skończy, wrócę, będziemy znowu razem. W tych związkach living apart często nie ma tej wizji wspólnego zamieszkania nawet. Czy to jest związek na odległość według ciebie?
Tak jak powiedziałem przed chwilą, jest to na pewno odmiana takiego związku, więc jakby nie patrzeć, może i tutaj warto byłoby go zaklasyfikować no, do tej grupy związki na odległość.
Mhm. Mhm. Okej.
Wiesz, ze związkami na odległość, tak jak powiedziałem, tam musi być obopólna decyzja, że dwie osoby na to chcą iść i razem próbować no, żyć na odległość. I w tym przypadku tego życia w jednym mieście, nawet odległości kilku kilometrów od siebie, taki związek, no to też musi być ustalony. Ustalone muszą być zasady w takim związku i to działa. Wiesz, związki, czy to życie w jednym mieście, tak jak tutaj o tym rozmawiamy, czy ten tradycyjnie pojmowany związek pomiędzy dwójką osób, która żyje w różnych miastach, na różnych kontynentach, to musi być związek, w którym dwie osoby Muszą też mieć odpowiedni charakter, bo żeby to wypaliło. To idzie i o zachowanie, i o charakter. Może zacznijmy od tego charakteru, od którego zacząłem, o którym wspomniałem. Z charakterem, no niektórzy potrzebują, nie to, że lubią, ale potrzebują tej bliskości życia 24 godziny na dobę obok drugiej osoby, by ją przytulić, z nią porozmawiać. Inni troszeczkę mniej, wystarczy im widzieć się co jakiś czas, komunikator, bądź Skype'y, jakieś czaty, Facebooki itp. itd. Można napisać, można siebie zobaczyć, można się posłuchać. Telefony komórkowe również tutaj wchodzą w grę. I jakoś to przetrwają, przeżyją. Czy to jest prawidłowe i czy to spełnia swoją funkcję? Myślę, że tak, ale no, tutaj trzeba powiedzieć o jednej rzeczy. Muszą być plany. Związki na odległość są możliwe, jeżeli mamy plan. Plan na przyszłość. I to nie to, że wspólnie kiedyś zamieszkamy, ale również plany takie, że co będziemy robić, jak znowu się spotkamy, co będziemy robili na następne wakacje, na następny weekend. To napędza związek i to jest, myślę, że to jest jedna z tych elementów, tych ważnych elementów, na które należy zwrócić uwagę, jeżeli wchodzimy w związek.
Mhm. Tak, zgadzam się z tobą. To planowanie jakby tego no, wspólnego życia, tych wspólnych chwil nawet jest ważne. Ono mi się wydaje jest w ogóle ważne we wszystkich związkach tak naprawdę. Ale tak, w związkach na odległość jest to szczególnie istotne, bo to znaczy, że zależy mi na tym związku, że zależy mi na tym właśnie czasie z tobą. I no właśnie, tu powiedziałeś też o tym, że są różni ludzie, prawda? Że są ludzie o różnych potrzebach, bliskości. Tak naprawdę no każdy potrzebuje tej bliskości, ale są osoby, które lepiej radzą sobie w samotności i lepiej radzą sobie z rozłąką. Inne osoby, no są osoby, które wręcz tego nie potrafią. Prawda? Pytanie, czy to jest zdrowe? Nie wiem, może tego nie powinnam oceniać. Niemniej w przypadku tych osób to rzeczywiście nie wypali.
Tak, to osobowość.
Niemniej,
No.
tak.
Można by się zastanowić, bo też ja często słyszałam takie opinie, bo mam w swoim środowisku kilka osób, które były w związkach na odległość. I w jakichś takich rozmowach o tych związkach często słyszałam, a to się nie uda, to nie ma sensu, to się rozpadnie, prawda?
Mhm.
I rzeczywiście dużo takich związków się rozpadło. Słyszałam, że w okresie tej takiej emigracji zarobkowej, w okresie po upadku PRL-u, no wiele związków się rozpadło wtedy, tak? Bo jedna strona migrowała gdzieś do Stanów Zjednoczonych na zarobek, druga zostawała i każdy sobie tam gdzieś układał w końcu to życie. Ale znam też przypadki związków, które były czasowo rozłączone przez nawet dość długi okres i sobie bardzo dobrze z tym poradziły. I może nie powiem, że to ich wzmocniło, bo tego nie wiem, ale sobie z tym dały radę.
O, odległość wzmacnia. Jak najbardziej wzmacnia.
Ale jeżeli jest uczucie, prawda? Jeżeli jest uczucie i kocham tą drugą osobę.
Jest uczucie lub jest zainteresowanie drugą osobą. Na przykład niektórzy zaczynający taki związek, jeszcze w nich się nie wykluło te uczucie zwane miłością, ale jest coś pomiędzy przyjaźnią, fascynacją drugą osobą i te spotkanie raz na tydzień, dwa, raz na miesiąc.
Mhm.
Raz na miesiąc to dużo, to jest długi czas, no ale to jest czas, który jest fajny. I no, żeby związek właśnie przetrwał, to no właśnie musi coś się w nim dziać. Muszą być te plany, o których wspomnieliśmy, muszą być no, inaczej spędzane te dni. Dwie osoby muszą dać coś od siebie, jakąś innowacyjność wprowadzać w relacjach. To nie tylko chodzi o sferę seksualną, ale również o sferę no, relacji, rozmowy, sferę przyjaźni, sferę spędzania czasu w różnych miejscach, w domu, na podwórku, w restauracji. Trzeba, no, żeby nie było tej monotonii od samego początku i taki związek wytrwa. To, co bym chciał jeszcze powiedzieć, to jest charakter. To też związane jak najbardziej z osobowością, naszą osobowością, bo są osoby, które są w związkach na odległość i im to nie wypala, tylko dlatego, że zaczynają podejrzewać, skoro ja dzwonię do niej, a ona nie odbiera, albo ona wychodzi z przyjaciółmi, to zdradza mnie. Oczywiście, jeżeli ona wychodzi z kolegą i co chwilę jakiś kolega ją odwiedza, albo jeden kolega, bardzo bliski przyjaciel ją cały czas odwiedza i ona z nim wychodzi, no to bądźmy poważni. To już należy niepokoić się, ale jeżeli wychodzi druga połówka z grupą swoich znajomych, no to nie wolno być zazdrosnym. No chyba że wychodzi z grupą swoich kolegów. <laughs>
Wiesz co, no to w takim wypadku moim zdaniem ta sytuacja bycia w związku na odległość tylko pokazuje, że ta strona zazdrosna ma poważny problem z tą zazdrością. I myślę, że ten problem by się ujawnił także w sytuacji, gdyby te dwie osoby były razem.
Tak.
Bo chodzi o pewne zaufanie, prawda?
Tak, tak, tak.
Budowanie pewnego zaufania. I jeżeli ktoś nie jest w stanie tego znieść, notorycznie podejrzewa kogoś o zdradę, no to może dobrze, że to wychodzi w takim wypadku, bo jest szansa, żeby może popracować nad tą zazdrością i jakoś jej się przyjrzeć, bo tutaj problemem nie jest osoba, która jest daleko i która może się spotykać z kimś innym, prawda?
Mhm. Tak, tylko osoba. Tak.
Tu ja mam problem, że dlaczego we mnie ta zazdrość się budzi, prawda? I co mogę z tym zrobić?
Mhm. Tak.
Bo jeżeli zerwę w tym wypadku, no to to się powtórzy w kolejnych związkach ten wzór. Takie mam wrażenie.
Mhm. Jasne. Tak, zgadzam się i tak jak wskazuję, to jest osobowość.
Mhm.
Niektórzy się na to nie nadają, bo zaczynają być podejrzliwi.
Mhm. Powiedziałeś, że związek na odległość może wzmacniać ten związek, prawda? No bo spotykamy się, no brakuje nam tej drugiej osoby.
Mhm. Jest czas
Czy widzisz jeszcze jakieś inne może plusy bycia w związku na odległość?
dla introwertyków to spokój i no, odpoczynek od drugiej osoby, a dla ekstrawertyków, bo tak, ekstrawertycy też mogą być w związkach na odległość. No to właśnie to bardziej widzę ten czas oczekiwania i w końcu się widzimy i jest wow. No i potem jest smutek, bo smutek też jest bardzo ważny w związku na odległość, że ja wyjeżdżam, zostawiam ciebie. To jest pozytywny smutek, bo to jest smutek, który wzmacnia, który pokazuje nam pozytywną rzecz.
Mhm.
Poznajemy siebie, to też jest plus. Nie tylko, że poznajemy drugą osobę, swoją drugą połówkę, ale poznajemy samych siebie.
Mhm.
To te wszystkie no, nasze zachowania, dowiadujemy się o sobie, tak jak tutaj to przed chwilą o tym rozmawialiśmy. I Na pewno jest to rozwój. Na pewno jest to rozwój i na pewno jest to pewien moment, to jest też poznawanie siebie jak najbardziej i to jest duży plus, gdy na pewno doroślejemy, poważniejemy, zaczynamy zauważać, co jest dla nas ważne i czego chcemy. Planujemy swoją przyszłość. To też jest duży, duży tutaj plus, aspekt taki pozytywny.
Mhm. Tak, no na pewno mamy większą przestrzeń dla samych siebie, prawda? No bo nie jesteśmy non-stop z tą drugą osobą. Przy czym no to jest tutaj takie też troszeczkę dwoiste, bo to jest wygodne z jednej strony, no bo jestem ja, no oczywiście ta druga osoba jest w moim życiu, ale no nie obok, ona nie jest obok.
Mhm.
I widzisz, to też wydaje mi się, że zależy od, no to wszystko zależy.
Tak.
Zależy od momentu, od etapu, na którym naszego związku mieszkamy oddzielnie, czy od początku tak jest. Czy może jesteśmy małżeństwem, no załóżmy, czy też parą 15 lat i przyjdzie nam się żyć na odległość. I tu mogą być jakieś plusy i tu mogą być jakieś plusy. Tak, jeśli chodzi o związki na odległość, często spotykam się z taką opinią, że te osoby się odzwyczajają od siebie, prawda? Że ta odległość powoduje, że no jednak ten brak bliskości nas oddala. I to jest chyba takie jakby największe zagrożenie. Z drugiej strony w przypadku tych związków living apart but together, owszem, jest fajnie, jest nam wygodnie w swoich własnych mieszkaniach, spotykamy się tylko w jakimś określonym momencie, natomiast jakby nie jesteśmy 24 godziny na dobę, przez co no de facto no jednak nie poznajemy się w 100%, tak, prawda? Może gdybyśmy byli, nie wiem, 3-4 miesiące, pół roku, to okazałoby się, że my nie jesteśmy po prostu w stanie żyć pod jednym dachem razem, bo tyle nas różni. Jest tyle różnic, które nie mają szansy się ujawnić w momencie, kiedy jesteśmy sami, kiedy jesteśmy w związku na tą odległość.
I to wyszło podczas pandemii, jak ludzie zostali zamknięci ze sobą.
O tak. To tak, to prawda. To wyszło podczas pandemii. Taki przykład z mojego bliskiego środowiska, para, która była w długim czas w takim, można powiedzieć, quasi związku na odległość, bo mąż był marynarzem I bardzo często na rok, miał jakieś roczne rejsy, nie było go bardzo długo. W końcu przeszedł na emeryturę i osiadł w domu. I ta para kompletnie nie potrafiła sobie z tym poradzić. Byli wobec siebie jak obcy ludzie. Prawda? W ogóle ta obecność drugiej osoby już drażniła ich z siebie nawzajem. Więc to jakby pokazuje, że no może oni po prostu nie dbali o to, prawda, dostatecznie, a może już siła jakiegoś nawyku też tutaj wkradła się, bo normą jest to, że nie ma tej drugiej osoby. No nie? I ona się potem nagle pojawia i plącze mi się po kuchni, prawda? I tak dalej. Więc no to taka moja taka mała dygresja. Czy ty dostrzegasz jeszcze jakieś inne wady, bo mówiliśmy o plusach, a czy dostrzegasz jeszcze jakieś inne wady związków na odległość, poza tym, co ja wymieniłam?
Nie, nie.
Mhm. Okej.
Nie, dlatego możemy kończyć ten odcinek. Chyba że chcesz coś dodać.
Chyba nie.
Okej, drodzy Państwo, dziękujemy bardzo, że dotrwaliście do tego momentu, to znaczy, że obejrzeliście cały odcinek, za co bardzo Wam dziękujemy. Dziękujemy również za wszystkie lajki, które się pojawiają pod naszymi filmami, za suby, za te subskrypcje, którymi nas obdarzacie. Bardzo dziękujemy, bo nie jest to dla nas coś mało ważnego. Jest to bardzo istotne, bowiem jest to zapłata za to, że tworzymy nasze materiały, bo tworzymy je dla siebie oraz przede wszystkim dla Was. I te lajki, suby są docenieniem. Stąd prosimy o więcej. <laughs> Oglądajcie komentarze i komentarze.
I komentarze również.
Jeżeli macie coś do powiedzenia, to gorąco zapraszam.
Zachęcamy.
Okej. To będzie tyle. Bądźcie zdrowi, bądźcie szczęśliwi. Do widzenia. Cześć Iza.
Do zobaczenia. Cześć.